Zbyt często myślimy, że zima jest karą dla naszego ogrodu. Wręcz przeciwnie. Zima pozwoli na to, aby twoja gliniasta gleba mogła być przekopywana w dużych bryłach, a ta ziemia będzie znacznie bardziej krucha na wiosnę. To zimno będzie rozkładać, oczyszczać i poprawiać twoją ziemię przez całą zimę. A z drugiej strony, jeśli macie już teraz bardziej luźną ziemię, z dużą ilością materii organicznej, jak w tym przypadku ze słomą, wystarczy po prostu lekko przekopać, podnieść ziemię, a zima zrobi resztę. Zimno wejdzie do środka, a na wiosnę ziemia będzie gotowa do siewu i obróbki. Zimno może być również destrukcyjne, jeśli w ogrodzie pozostały jeszcze jakieś warzywa, a w szczególności cykoria sałatowa. Przy temperaturach poniżej pięciu stopni C istnieje ryzyko, że zamarzną. Dlatego rozsądnie jest nałożyć na nie mały zimowy welon, aby chronić je jeszcze przez kilka dni. A dlaczego nie mieć tych samych cykorii sałatowych aż do Bożego Narodzenia? Z drugiej strony kapusta, nawet jeśli można nałożyć na nią mały płaszcz zimowy, wcale nie boi się zimna. Jeśli sałaty zimowe są w stanie przetrwać zimę w zimnie, można je również chronić za pomocą szklarni z twardego plastiku. Może nie chronić całego swojego pola sałat, ale warto zabezpieczyć kilka z nich, aby zapewnić lepszą produkcję na wiosnę. Truskawki również potrafią wytrzymać bardzo niskie temperatury, ale można im mimo wszystko dodać trochę słomy na wierzch. Myślę tu szczególnie o truskawkach, które są sadzone na plastiku. Wystarczy trochę rozkruszyć słomę na wierzchu, aby chronić je przed dużym zimnem, mimo mm, zimna. Podczas zimy, gdy w ciągu dnia korzystasz z odrobiny słońca, nie wahaj się zostawić drzwi otwartych w swojej szklarni. Otwieramy to od godziny jedenastej. Pozwólmy na przewietrzenie przez maksymalnie jedną godzinę, na przykład do godziny trzynastej. A potem zamkniecie drzwi, aby ponownie zgromadzić ciepło. Dlatego wietrzenie jest również ważne, aby uniknąć kondensacji, ponieważ gdy mamy zimną szklarnię, która jest zamknięta i dobrze izolowana, pojawia się pewna kondensacja. To właśnie ta kondensacja może spowodować gnicie roślin, dlatego pilne i ważne jest, aby od czasu do czasu otworzyć drzwi, aby dać mu trochę powietrza. Należy również pomyśleć o usunięciu pompy z basenu przed zimą. Ponieważ pompa nie jest już potrzebna, nie ma potrzeby ani cyrkulacji, ani wodospadu, więc pomyśl o wyjęciu tego z wody i umieszczeniu w miejscu z dala od mrozu. To kolejna rzecz, o której należy pamiętać zimą. A tutaj mamy to tuż obok nas. Chodzi o całą armaturę w Twoim ogrodzie. Pamiętaj, aby je opróżnić, a po tym jak je opróżnisz, otwórz krany, aby w środku nigdy nie pozostała woda. Jednakże jest małe zastrzeżenie dotyczące zimy i zimna. To ptaki potrzebują być karmione w naszym ogrodzie, więc przynieście im nasiona słonecznika i kule tłuszczowe.
A przede wszystkim nie zapomnijcie przynieść im wody w dobrze nasłonecznionym miejscu. Ta woda pozwoli napoić nasze ptaki, ponieważ gdy zamarzają, nie ma już wody, a nasze ptaki mogą umrzeć z mm, pragnienia.